Jestem już na miejscu u pana Tadka i dzisiaj szukam winyli w garażu, w którym są na... To jest garaż jak muzeum, zaraz wam pokażę, co tam dalej się znajduje, bo ja zobaczyłem, jestem w szoku. Jak będziecie coś chcieli od pana Tadka, to piszcie do mnie, bo fajne rzeczy też ma. Zobaczcie to. Jaki sprzęt. I uwaga, oryginalny Edison. Normalnie czuję się jak w muzeum. Jeden z pierwszych telewizorów Wisła. I jest na chodzie. Piękny, zobaczcie, jak odnowiony. I co najlepsze, wszystko jest po serwisie, wszystko działa, wszystko gra. Zobaczcie, jak to gra. To ma ponad 100 lat wszystko.
Tak.
I działa. Jakby ktoś chciał kupić, to piszcie. Podam numer do pana Tadka. Może zobaczymy tego Edisona jeszcze. A nie, tu jeszcze jest coś fajnego. O rany.
5 melodii.
O, pan Tadek mówi, że to gra 5 melodii.
Tak jak widać.
O, zobaczcie. I też są lampy. Jak ktoś ma wzmacniacz lampowy, to pan Tadek ma 4000 lamp.
40.
Przepraszam, ile? 40 tysięcy pan ma lamp? O rany. To chyba najwięcej w Polsce. Nie znam kogoś, kto by miał więcej w Polsce lamp.
Nie ma.
O, już nam pan Tadek odpalił, zobaczcie. Edisona. Ja go wcześniej pokazałem tylko.
Nie wiem, bo tu ciemno, nie widzę. A mi się wydawało, że to kurwa, że to było dawniej. Jak to ja wystawię, poczekaj pan. Wystawię to na stół.
Dobra, jest dobrze, panie Tadku.
Nie, ale później będzie wygodniej. Będzie wygodniej, bo później tam do końca i tak pan nie dojdzie.
Wróciłem już od pana Tadka z garażu. Mam nadzieję, że podobał wam się ten materiał, który widzieliście wcześniej. Oczywiście kupiłem parę płyt od pana Tadka w super okazyjnych cenach, które wam za chwilę pokażę. Dziś odcinek nagrywam z moim przyjacielem Lemciem, ponieważ widzę, że złapało go na przytulanie. No więc zaczynamy. Kupiłem oczywiście parę singli, parę normalnych long play. Widzieliście nawet fragment, jak wybierałem te płyty, ale teraz zobaczycie całość. Pierwsza rzecz, którą kupiłem, to zobaczcie, singielek Izabela Trojanowska, zespół Stalowy Bagaż, to jest chyba 81 rok. Nie miałem, stwierdziłem, że nie zbieram singli, ale no to jest fajna rzecz, uważam, którą warto mieć. Następny singielek od pana Tadka to jest zespół Maanam, utwór Elektro Spiro kontra Zanzara oraz ich jeden z klasycznych takich evergreenów, hitów Kocham Cię, kochanie moje. Jest to chyba 83 rok, jak się nie mylę. W fajnym stanie. Nie miałem. Wziąłem. Następny singiel. 80 rok. Zespół Porter Band, czyli John Porter. Utworki Fixin' oraz Aggression. Stan, zaraz Wam pokażę. Bardzo ładny stan. Odkładam. Oprócz trzech polskich singli kupiłem także dwa zagraniczne. Pierwszy to jest Grace Jones. Zobaczcie, 81 rok. Wydanie niemieckie. Gema. Oraz kolejny singiel to jest Hicior. Zobaczcie. Z takiego filmu z Budem Spencerem i tego drugiego aktora nie pamiętam, ale jak ktoś jest z lat 80. i z ery, złotej ery VHS-u, więc na pewno kojarzy ten duet i zna te filmy, bo to były kultowe filmy w latach 80., jak się pojawiły kasety VHS i pierwsze odtwarzacze VHS. Płytka jest z 73 roku. O, widzę Terence Hill i Bud Spencer. To jest akurat singielek z tego filmu. Szkoda, że to nie jest cała płyta, bo jak sprawdzałem na eBayu amerykańskim i angielskim, to ta płyta, jeśli chodzi o cały longplay, ścieżkę dźwiękową z tego filmu, to kosztuje ponad 150 euro. No ale cóż. Dobra, następna rzecz w rytmie piosenki i tańca. Polskie nagrania. Płytka z 57 roku. I to jest Jam Session z Sopotu. Sopot 1956, numer katalogowy 159, czyli bardzo niska płyta. Stan całkiem, całkiem przyzwoity. Jam Session oraz Emil Mangelsdorf. Mangelsdorf. Nie znam. Co się wiercisz, mój przyjacielu? Niewygodnie ci. Zeskakujesz? Czy zostajesz jeszcze na nagranie? Musi się zdecydować. Wybaczcie za te błędy techniczne dziś. Lemcio, bo muszę prowadzić dalej program. Decyduj się. Siadasz, zeskakujesz? Dobra, zanim on się Zdecyduję, to ja już pokażę kolejną rzecz. Let's Break. Super Disco Break Dancing. Wydanie niemieckie. To jest chyba 83 rok. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Nie lubię składanek, wielokrotnie to już powtarzałem na moich filmach. O, proszę bardzo, tak to wygląda. Ale tu są takie hiciory, wydaje mi się. Let the Music Play, Runaway, Video Baby. Więc wziąłem, sprawdzę, co to jest. Czekaj, Lemcio, muszę włożyć płytę. Kolejna rzecz. Proszę bardzo, Echa Opery Leśnej. To jest 70 rok, 10 lat Międzynarodowego Festiwalu Piosenki w Sopocie. Między innymi Irena Santor, Anna German. No i co z takich ciekawostek, że tu są zbiór tych utworów jest pod orkiestrami, między innymi pana Wiernicha, Rachonia, no i mojego ukochanego Henryka Debicha, dlatego sami wiecie, jest Henryk Debich, biorę. Oczywiście wydawnictwo Muza, niebieski labelek. O, jak już Ci dobrze. Następna rzecz, też składanka The Sound of Philadelphia. Jakiś czas temu kupiłem z tej serii też składaneczkę na starociach. To jest bodajże rok, jak się nie mylę, też 80. lata. Dobra, ale między innymi Kung Fu Fighting, Rock You Baby. Taka ciekawostka, zobaczcie, koperta z reklamą papierosów. Dziś się już tego nie spotyka. A środek wygląda tak. Płyta w całkiem niezłym stanie, tak jak okładka. No i ta wkładka z reklamą papierosów. Per 100 Pir. Nie wiem, nie znam tych papierosów, nie miałem ich okazji palić nigdy. Palenie szkodzi, pamiętajcie. Ale jak ktoś lubi, to palcie. Następna płyta, 77 rok. Świetnie zachowana płytka. Happy End. Jak się masz, kochanie? Klasyk. Po prostu. I ciekawostka na pomarańczowym labelu. Oczywiście wersja stereo. Zobaczcie, świetnie zachowana płyta. Tak jak okładka. 77 rok. Fajnie jest coś takiego mieć. Następna rzecz.
Siódmy Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki Opole 1969, czyli płyta z 69 roku pod tytuł Mikrofon i ekran. A na płycie Ali Babki, Halina Frąckowiak, Stanisława Celińska, Maryla Rodowicz z zespołem Trzy Gitary z takim hitem Mówiły mu, Filipinki, no i jeszcze tutaj widzę, że jest Krzysztof Klenczon, zespół Skaldowie, Irena Santor, Joanna Rawik, Jolanta Borusewicz i Wiktor Zatwarski. Tej trójki ostatnich nie kojarzę artystów. Oczywiście płytka na niebieskim labelu. Aha, no i Orkiestra Polskiego Radia i Telewizji pod dyrekcją Stefana Rachonia i Bogusława Klimczuka. Fajna rzecz, 69 rok. I z tej serii tylko rok później Opole 70, premiery, oczywiście polskie nagrania Muza, czyli utwory, które były wówczas podczas festiwalu opolskiego premierami w konkursie premier. Niebieski label i co tutaj wówczas było jako premiery. O, świetnie, jadą wozy kolorowe. Chlebem i solą, no to co? Grupa ABC, Barwy Ziemi, Póki ludzie się kochają, Skaldowie, Partita, Dziewczyny tańczą jedno lato. O, świetne klasyki polskie. I taką płytę również chwyciłem u pana Tadka. Polidor, 81 rok, wydanie niemieckie, na takim pomarańczowym labelku. Ścieżka dźwiękowa z trzeciej części serii Lody na patyku. Znowu nam się kłania era, złota era VHS-u. Oczywiście to był jeden z takich lekkich erotyków wówczas popularnych. Myślę, że większość z Was widziała ten film. Ja widziałem. <laughs> To jest trochę takie lata moje młodzieńcze. Miło wspominam te produkcje, chociaż one jak dzisiaj trochę się postarzały, uważam, ale z sentymentu kupiłem tą składankę. Oczywiście na tej składance, znaczy, przepraszam, to nie jest składanka, to jest soundtrack, z trzeciej części tego filmu, Lody na patyku. A utwory, no to jest klasyka takiego rock'n'rolla. I coś, co nie spodziewałem się kupić, rzecz bardzo poszukiwana. Liliana Urbańska, 74 rok. Grupa organowa Krzysztofa Sadowskiego. Pani Liliana jest prywatnie żoną pana Krzysztofa Sadowskiego, znanego fantastycznego jazzmana, i mamą Marysi Sadowskiej, reżyserki i piosenkarki, chociażby Dziewczyn z Dubaju i chyba tego filmu o Wisłockiej. Nie pamiętam tytułu, ale widziałem.
Pierwsze wydanie, Pronit, niebieski labelek, płyta, jak i okładka w świetnym stanie. I co to jest? To jest podobno jazz, funk, takie elementy soulu. Ja sprawdzałem tą płytę na Discogsie, ona już kosztuje pomiędzy 30 a 40 euro, więc sugerując się chociażby ceną z Discogsa, widać, że jest to rzecz bardzo poszukiwana. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten film, bo ja się nie spodziewałem, że jak pojadę po płyty do pana Tadka, to odkryję u niego Muzeum Retro Audio sprzętu. Cieszę się, że oglądacie te moje materiały, zostawiajcie suby, komentarze i co? Do zobaczenia przy kolejnym filmiku, który już niebawem dla Was nagram i wrzucę. Miłego dnia, pozdrawiam.